Będę głośno krzyczał, żeby wszyscy słyszeli, zanim zaczniemy. Zaczniemy właśnie tutaj. Taki krótki obrzęd właśnie błogosławieństwa nowego klasztoru, nowego domu zakonnego. Następnie wszyscy udamy się na furtę, czyli to miejsce, w którym zwykle, do, przez które się wchodzi do klasztoru. Tam będzie też krótka modlitwa. Później tym miejscem będzie trochę większe pomieszczenie, będzie to refektarz klasztorny, czyli ta nasza jadalnia, stołówka. <laughs> I który zawsze powołuje ludzi do naśladowania Chrystusa, niech będzie z wami wszystkimi. Gdzie dwaj lub trzej gromadzą się w imię Chrystusa, tam On jest pośród nich obecny. W tym domu e, zamieszkają ci, którzy, których gromadzi Chrystusowa miłość, aby Go wierniej naśladować w miłości i dziewictwie, w ubóstwie i w posłuszeństwie. Błogosławiąc ten dom, błagajmy Boga, od którego pochodzą wszelkie dobra, aby bracia, mieszkańcy tego domu całym życiem wyrażali to, co ślubowali. Niech razem z Jezusem we wszystkim szukają chwały Ojca i będą żywym obrazem modlącego się Kościoła. Kierowani Duchem Świętym i zgodnie ze swoim powołaniem niech się starają, aby Chrystus zawsze mieszkał pośród nas wszystkich. Módlmy się. Boże, Ty zawsze budzisz w nas dobre pragnienia i pozwalasz, aby się spełniły. Błogosławimy Cię za to, że w tym czasie ziemskiego pielgrzymowania podtrzymujesz w nas tęsknotę za Twoim domem. Spraw, Panie, niech Twoi słudzy mający zamieszkać w tym nowym domu słuchają Cię z wiarą, zwracają się do Ciebie w modlitwie, szukają pośród trudów i wszędzie Cię znajdują. Niech jako świadkowie Ewangelii roztaczają miłą, miłą woń Chrystusowej prawdy, a kiedyś radują się pełnym objawieniem Jego chwały, który żyje i króluje na wieki wieków. Bracia i siostry, posłuchajcie słów listu do Hebrajczyków. Niech trwa braterska miłość. Nie zapominajmy też o gościnności, gdyż przez nią niektórzy, nie wiedząc, aniołom dali gościnę. Postępowanie wasze niech będzie wolne od chciwości na pieniądze. Pamiętajcie, że nie mamy tutaj trwałego miasta, ale szukamy tego, które ma przyjść. Bądźcie posłuszni waszym przełożonym i bądźcie im ulegli, ponieważ oni czuwają nad duszami waszymi i muszą zdać sprawę z tego.
Czyńcie to z radością, a nie ze smutkiem, bo to nie byłoby dla was korzystne. Chrystus Pan obiecał, że pozostanie wśród, nie wśród nas aż do końca czasów. Z pokorą i miłością zanośmy do Niego nasze błagania. Ty za sprawą Ducha Świętego przyjąłeś ciało z Maryi Dziewicy, zamieszkałeś między nami, Boże. Z wdzięcznością przyjmujemy Ciebie do tego naszego domu. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Ty razem z Maryją i Józefem mieszkałeś w mieście Nazaret. Obierz dla siebie mieszkanie w tym domu. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Ty obiecałeś, że będziesz obecny wśród tych, którzy gromadzą się w Twoje imię. Wejrzyj na nas, których Twoja miłość zgromadziła w jedno. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Boże, z Twego natchnienia pochodzą wszelkie pobożne zamiary. Wysłuchaj łaskawie nasze prośby i hojną łaską obdarz mieszkańców tego domu i tych, którzy tutaj będą przebywać, którzy tutaj będą gościć. Niech trwają w rozważaniu Twego słowa, we wzajemnej miłości i w niestrudzonym działaniu. Niech gorliwie służą braciom, a przez wierne naśladowanie Chrystusa dają wszystkim żywe świadectwo świętości. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Teraz przejdziemy na furtę i ze śpiewem na ustach będziemy przemierzać ten nasz piękny dom, klasztor.
Opiekę.